Dzisiaj tuż przed meczem z Gieksą zawodnicy, którzy nie grają, czyli Piotrek Żemło, Jakub Szrek oraz Wojtek Kamiński, podpisują autografy e, dla wszystkich zainteresowanych kibiców. Słuchajcie, Piotrek jest z epoki, której nie wie, jak to działało. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przy ulicy Oleskiej spotkanie z G K S-em Katowice, kolejne piłkarskie święto. Po zeszłym tygodniu, kiedy udało nam się wygrać na wyjeździe z Miedzią, mamy ogromny apetyt na to, żeby dzisiaj zrobić to samo z Gieksą. Już kibice się zbierają, zapowiada się bardzo dobra frekwencja kibiców przyjezdnych, naszych kibiców. Mam nadzieję, że trybuny będą żyły. No i co, że piłkarze dostarczą nam najwyższych piłkarskich sportowych emocji. Oprócz historii spotkań z G K S-em Katowice, Odrę Opole łączą tacy zawodnicy jak nasz kapitan Mateusz Kamiński, który grał kiedyś w G K S-ie, jak Dariusz Wolny i oczywiście świętej pamięci Adam Ledwoń. Jakiego meczu dzisiaj się spodziewamy?
Tylko interesująca dzisiaj wygrana i nic więcej, i dobra zabawa. Także wszystkim tego życzę i wygranej Odrze.
A kibicowsko?
Nastawieni pozytywnie i bardzo dobrze.
No dwa jeden dla nas oczywiście. Sula strzeli w drugiej połowie, wejdzie. No i jeszcze kto strzeli? No i Galant pierwszą bramę. Więc zwyciężymy!
Już za moment rozpocznie się dziesiąta kolejka Fortuna Pierwsza Liga. Ci, co mieli w naszym składzie odpocząć, odpoczęli i cóż, jazda po trzy.
I na tym kończymy pierwszą część meczu bez goli na razie przy Oleskiej.
Jak ocenisz pierwszą połowę meczu?
Ym, Było nawet ok, liczyłem, że wpadnie jakaś bramka, ale w drugiej połowie myślę, że jak wpadną dwie, to będzie ok.
Mów, co czujesz po pierwszej połowie.
Nic nie czuję, bo
Mów nam tą prawdę, już.
na razie mecz na remis. Na, re, na remis. Po jednym strzale chyba celnym było, nie? Kibice dopisali przede wszystkim i przyjezdnych, i miejscowych, a poza tym no ja spodziewam się jeden zero i trzy punkty.
O, uwaga.
Tak, nie przerwij mecz.
Kiedy?
To i tak nie wiadomo kiedy, nie?
Brak koncentracji i teraz szansa Din Sula, Din Sula, bramka! Gol! Jest trafienie Albańczyka, jest prowadzenie lidera i szaleństwo na trybunach przy Oleskiej.
Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Godzinie piętnastej z Termalicą Bruk-Bet Nieciecza i oczywiście czekamy, czekamy na niebieskie.
Za mną tablica z wynikiem, a ze mną kapitan Odry Opole Mateusz Kamiński. Przede wszystkim gratuluję. Mati, jak to jest wygrać z drużyną, w której, no właśnie, rozegrało się ile meczów?
Koło dwustu, koło dwustu na pewno. Kupę lat spędzonych w Katowicach, także cieszę na pewno podwójnie. Sentyment pozostał. Odciąłem się co prawda gdzieś tam od jakichś takich medialnych nowinek, spekulacji prze, przed meczem, bo, bo dużo tego było. I inaczej się wychodzi na, ta, na taki mecz na pewno niż, niż na innego rywala, także zwycięstwo cieszy podwójnie. Trzy punkty zostają u nas w Opolu. Nic tylko się cieszyć.
Dziękuję bardzo, gratuluję. No i tyle. I co? Do Głogowa.
No tak, jedziemy do Głogowa. Lider jedzie do Głogowa. Lider nieprzypadkowy, także jedziemy pewni, pewni siebie, pewni zwycięstwa. Chociaż na pewno Głogów postawi ciężkie warunki, bo trener pewnie będzie chciał przygotować zespół nie na sto procent, a na, na sto dwadzieścia procent, ale miejmy nadzieję, że przywieziemy do Opola trzy punkty. Zapraszamy serdecznie do, do Głogowa za tydzień. Potrzebujemy waszego wsparcia. Tak licznie jak przychodzicie na Oleską, zróbcie komplet na wyjeździe, zróbcie show, a my postaramy się zgarnąć trzy punkty na wyjeździe. Zapraszamy.
Tak jak zapowiedziałam, słowa dotrzymałam, że idziemy po trzy punkty. No i po nie poszliśmy. Tablica za mną wskazuje jednogłośnie zwycięzcę. Mamy to, rozsiadamy się jeszcze głębiej w fotelu lidera, wygrywamy z Gieksą. Dzięki wszystkim za doping. Do następnego.